Czemu w samotności łatwiej nam płakać niż się śmiać? Czy dlatego, że smutki są osobiste, a radość się udziela? Co by było, gdybyśmy dzielili się smutkami, a zaczęli śmiać się w samotności? Marcia, mam hiszpańskie karty. Nauczę cię grać. Najważniejsze są asy. I esta? To ta? Esta se llama, le dicen la sota. Ma blond włosy. Mira, tiene el pelo uero, Całkiem uero, jak uero. twój syn, Teo. Marcia... Marcia... yo soy tu amiga Marcia. Jestem twoją przyjaciółką. Uwierz mi, proszę. Mówię ci, że Teo jest, te jest dobry, bo to prawda. tienes que me, por favor, Marcia. Witam. Jestem Martin Reverte. Mogę się przysiąść? Już pan to zrobił. Wykapany brat. Jesteśmy bliźniakami. Tak? Już jest lepiej? Zemdlała pani. Tak, trochę mi spadło ciśnienie. Pewnie z nerwów. Przestraszyła mnie pani. Zemdlała pani na mój widok. Co się stało? Jestem aż tak brzydki? Bardzo śmieszne. Ma pani piękny uśmiech. Dziękuję. To pewnie przez moją pracę, córkę i tak dalej. Stres. Ale dziękuję za pomoc. Nie ma za co. Zaskoczyła mnie pani. Co taka sławna kobieta robi w takim miejscu? Sama nie wiem. Mnie zaprosił tu nijaki Guillermo Vazquez. Zaproponował mi pracę. Guillermo to mój agent. To ja chciałam z panem porozmawiać. Pani? Tak. O czym? Jak mówił Guillermo, chcę pana zatrudnić na festiwalu. Mnie? Kilka dni temu widziałam tu pański występ. Nie zauważyłem pani. Pański brat mówił, że mnie pan widział. Oktawio? Tak, że nie tylko mnie pan widział, ale też podsłuchiwał. Nie za bardzo. Nie wiem, o czym rozmawialiście z tym mężczyzną. Pewnie tak. Ale chciałabym wiedzieć, co dokładnie pan słyszał. Fajna muza. Ale może zagramy w karty? Ta. W nieufność. Dobra. Przyniesie coś do jedzenia. Jest w lodówce. Lupita, pokażesz im co? Chodźmy. Nie, Pili. Ty zostań ze mną. Poszukamy kart. Gdzie są? Zostały w pokoju. Mam po niej iść? Chciałam z tobą pogadać o pewnym liście. Czemu napisałaś do tego chłopaka w moim imieniu? Nie wiem o czym mówisz. Pilar, wiem, że to ty. Chcę tylko wiedzieć dlaczego. Chciałam, żebyście dali sobie jeszcze jedną szansę. Ale po co? Napisałaś, że coś do niego czuję. On śpiewa mi do ucha, a ja mam ochotę roześmiać mu się w twarz. Czemu to zrobiłaś? Sorki, ale jesteście tacy fajni i świetnie się dogadujecie. To chłopak w sam raz dla ciebie.

Pardo? Pan Gandia? Czy jest u Ciebie moja córka Pilar? no, no, Nic o tym nie wiem. Pardo, moja córka pojechała do Twojego domu. Każ jej natychmiast wracać. Nie dość, że zakłóca mi Pan wolny dzień, to jeszcze wmawia kłamstwo. Proszę przyjechać i przeszukać dom. Moja matka strasznie się wścieka, jak ktoś zawraca jej głowę w weekendy. Ale droga wolna. Do widzenia. Roberto, co? Ojciec mi zabronił. Zabije mnie. Nie przyjedzie. Idziemy grać w karty. Skąd wiesz? Po prostu. Gdzie ja zostawiłem te karty? Są w barku. Tylko nic nie pij. Co pan usłyszał z rozmowy z tamtym mężczyzną? W takich miejscach jest straszny hałas i nic nie słychać. Proszę mi powiedzieć, co miałbym robić na tym festiwalu? Zaproponowała mi Pani pracę. A, tak. Nic Pan nie wie? Zupełnie nic. Chciałam Panu zaproponować... Witam. Bałem się, że już wyszłaś. Dobrze, że cię złapałem. W samą porę, Guillermo. Jak zwykle. To Martin Reverte, a to Guillermo, mój agent. Miło mi. Twój agent? No tak. Przepraszam, że przeszkadzam. Szukam Hildy. Gdzie jest? Hildy? Tak, co z tobą? Nie pasa! Hilda! Hilda? Jakiś kloszard wszedł do jej domu. Serio? Do domu tej pani. Żartujesz? Nie, wszedł do domu Hildy i nie chce wyjść. Widziałem go. Co powiedziałeś? W moim domu? Tak, proszę pani. I to z tych najgorszych. Jak to? Gdzie policja? Tam jej nie było. Barbarzyństwo. Jak to możliwe? Straszny, śmierdzący brudny włóczęga w pani domu. Witam. Szukam pacjentki Sabriny Guzman. chwileczkę. Nie ma takiej osoby. Kiedy była przyjęta? Chyba dziś. Sprawdzę na intensywnej terapii. Dzięki. Szukasz Sabriny Guzman? Tak. Zaprowadzę cię. Nic jej nie jest? Chodź ze mną.